Witam po raz szósty. Dzisiaj będzie o takich samochodach, może za dużo powiedziane samochodach, pojazdach NRD. Miałem Wartburga 353 i miałem Wartburga 1.3. No Trabanta nie miałem, ale wspomnę trochę o Trabancie, bo to tak żartobliwie nazywali Trabanta Zemsta Honeckera. No to o Trabancie tylko wspomnę, ale Wartburgami trochę jeździłem. No i może niedługo, ale przygód trochę miałem. I ten pierwszy Wartburg to taki był bardzo ładny. A zanim jeszcze zacznę opowiadać o przygodach, no to cofnijmy się trochę, opowiem trochę o sprawach technicznych. Wartburg to był, tak jak mówiłem, to taki pojazd, trudno to samochodem nazwać, bo no, dziwna konstrukcja, to jest na ramie jak ciężarówka, karoseria przykręcona na kilkanaście śrub do ramy, można było zdjąć karoserię, zostawał silnik, skrzynia, koła i można było tym jechać nawet. Także to jest taka prosta konstrukcja, nadawała się dobrze na jakieś tam polne drogi, nadawała się na wieś, do lasu. O, później właśnie już jak nawet PRL upadł, to ode mnie ze szrotu kupowali takie Wartburgi myśliwi, bo to, że tak powiem, po polu pojechało, po lesie, wysokie, wąskie koła i silnik dwusuwowy, chłodzony cieczą, tam miał 45 koni i taki jak na dwusuw to dynamiczny dość był, ale no mówię, ale koła wąziutkie, trzynastki wysokie, wąskie, było to niestabilne, no zawieszenia praktycznie to nie miało. Ale to i tak było na przydział i chociaż to było tańsze niż duży Fiat w tamtym czasie, to było takie droższe niż Maluch, tańsze niż duży Fiat. Na przydział dostawali to, właśnie wspomnę, na przydział dostawali to między innymi weterynarze, bo mogli jeździć na wsi, w terenie, że tak powiem, po bardzo złych drogach. I to akurat wspomnę właśnie mojego serdecznego przyjaciela, który niestety już nie żyje, Jurka, weterynarza, który wiele lat jeździł tymi Wartburgami, no długo jeździł jeszcze. Później jak ja miałem szrot samochodowy, to zaopatrywał się u mnie w części, naprawiał u mnie i nawet biznesy wspólne robiliśmy. Ale dlaczego wspominam? Oprócz tego, że jeździł tym Wartburgiem, to był bardzo pogodnym człowiekiem. Czasy były inne i on no, na wsi było dużo ludzi i dużo zwierząt. Mieli zwierzęta różne, leczył wszystkie zwierzęta, małe i duże.
No i a w Grodzisku była knajpa Podlasianka. On za kołnierz nie wylewał, więc pamiętam taką, że jego, że tak powiem, no, domenę życiową, że on sprząta w Wartburgu dopiero wtedy, jak mu butelki pod pedały zaczynają po piwie wchodzić pod pedały i blokują, wiesz, sterowanie. No bo on po każdym zgłoszeniu, jak gdzieś pojechał na zgłoszenie, wyleczył czy nie wyleczył, w każdym bądź razie na interwencję do rolnika i po powrocie zawsze zahaczał o Podlasiankę, naszą knajpę tu w Grodzisku i wypijał piwo. Wypijał czy kupował. Także jak było kilkanaście zgłoszeń w ciągu dnia, to on wypił kilkanaście piw. No ale to były inne czasy, w dodatku miał, że tak powiem, znajomych w milicji, więc udawało mu się. No i jak coś trzeba naprawić, to ja mu naprawiałem. A w tych dwusuwach to sporo było napraw, bo zwłaszcza te starsze modele dwusuwowych miały biegi przy kierownicy. To taka najczęstsza awaria w nich była, to te biegi, tam był układ przekładni dość skomplikowany i te biegi trudno wchodziły, trudno było je znaleźć, bo na tych przekładniach były tam gumki różnego rodzaju. Ja pamiętam takie charakterystyczne u góry gumki, które nazywały się wrony. Kupowało się je w sklepie, w Białymstoku był sklep z częściami do Wartburga, no i te wrony wymieniały się dość często. Poza tym już później w tych ostatnich modelach 353, rok 88, 8, 8, 7, 8, 9, to już zrobili biegi w podłodze. To już było łatwiej te biegi znaleźć niż przy kierownicy. No i natomiast już przez 2 lata, 89, 91, 3 lata, prawie, że 3 lata, jak w 89 ten upadł mur berliński i Niemcy się połączyli, no to, a jeszcze w tych zakładach Wartburga, to zakłady IFY chyba, zostało sporo części takich, wiesz, że tak powiem, tych karoserii do Wartburgów, więc Niemcy zachodni, żeby tego się całkowicie nie pozbywać, no to włożyli tam silnik od Golfa trójki, 1.3, od dwójki, co mówię, Golf dwójka, silnik 1.3. Włożyli do Wartburga. Przeróbek było sporo, bo musieli z przodu poszerzyć ramę trochę i nadkola błotników i wpasowali tam silnik ze skrzynią biegów, skrzynię musieli trochę przerobić z Golfa dwójki. I lampy już ładne założyli, nawet niektóre miały szyberdachy. I to, wiesz, wyglądało to fajnie, wyglądało to jak lepiej trochę niż poprzedni Wartburg, ale jeździło to kosmicznie, to naprawdę W porównaniu do Wartburga to cudowny sprzęt, tylko zawieszenie niedostosowane do tego silnika i do tej skrzyni biegów, więc większość tych zbyt wysokie, zbyt wąskie opony, większość tych Wartburgów to skończyła w rowie. A jeszcze więcej, ja akurat nie miałem Trabanta, ale więcej Trabantów, bo z Trabantami zrobili tak samo. Do Trabanta włożyli silnik 1.1 z polówki. I to było tak dynamiczne, silnik, ten samochód lekki, wiesz, że tak powiem, z tej, no nie plastikowy, tylko taki tekturowy, jak mówili nawet, też na ramie. On częściowo na ramie, bo nie był Wartburg na całej ramy, ten miał tylko z przodu ramę, Trabant. I on na tamte czasy to był samochód, który miał najlepsze przyspieszenie tu w naszym kraju. I Trabanty to już szczególnie kończyły w rowie, bo to miało chyba dosłownie, wiesz, 7 sekund, 7 z kawałkiem do setki. Także to była, że tak powiem, prędkość potworna. No ale mało się tych Trabantów 1.1 to praktycznie się mało zachowało, unikaty jakieś tylko, bo wszystkie skończyły w rowie. Wartburgów było więcej, ale właśnie o tych Wartburgach opowiem, bo u nas, jak mówiłem, było duże cło. Z tych Wartburgów 1.3 było dużo przywiezionych, przyprowadzonych z zagranicy, ale nie dało się tego oclić. Więc Polacy, jak zwykle, wpadli na pomysł. Ja zresztą brałem w tym czynny, nawet bardzo czynny udział, bo papiery brało się z Wartburga dwusuwowego 353 i tylko w dowodzie rejestracyjnym w Wydziale Komunikacji wpisywali wymianę silnika. I silnik zamiast miał te, wiesz, 900, to ma już te 1300 pojemności. Wymianę silnika wpisywano, ale żeby to zrobić, to trzeba było tak. Po pierwsze mieć papiery na tego, no przeważnie już mieli, bo jeździł, trzeba było mieć papiery na ten silnik 1.3. I jak ja już miałem szrot, no to jak się trafił jakiś Golf z silnikiem 1.3, no to te papiery na silnik schodziły jak świeże bułeczki. Wypisało się fakturę, że sprzedałem silnik z Golfa dwójki 1.3. Wtedy gostek z tymi papierami jechał najpierw do diagnosty, dawał mu w łapę, żeby ten wpisał wymianę silnika, bo silniki były wpisywane w dowód rejestracyjny. I wtedy z tymi papierami jechało się do Wydziału Komunikacji, on w wydziale, w dowodzie rejestracyjnym wpisywali wymianę silnika. No i jeździło się dwusuwem z silnikiem czterosuwowym. Ale no i na początku większość milicjantów się na tych, czy później już policjantów na tym nie znało. Później już był problem, bo teoretycznie wystarczyło trochę kumatego policjanta i wiedział, że tego się nie da zrobić. Nie dało się zrobić tego, włożyć tego silnika, więc teoretycznie tych diagnostów należałoby, że tak powiem, aresztować, bo nie dało się włożyć silnika 1.3 do Wartburga dwusuwowego. Trzeba by było zmieniać całą ramę, błotniki przednie, pas przedni. A to by naprawdę się nie opłacało. Więc tych przekrętów było sporo. Mówię, sam brałem udział w tym, bo sprzedawałem te silniki. Nawet pamiętam, że udało mi się, że tak powiem, uprosić jednego pracownika Wydziału Komunikacji, żeby mi to wpisał. No więc, to o sprawach, tyle o sprawach technicznych. Natomiast jeśli chodzi o sprawy, takie przygody związane z tym Wartburgiem, to zacząłem na początku. Kupiłem takiego ślicznego Wartburga 353 w Warszawie, biały, ładny, był od pierwszego właściciela, perełka. No i miał być dla brata mojego. Jadę z Warszawy, pamiętam, ślisko było. Tak właśnie okres był taki jesienno-zimowy, już było przymarznięte. No jechałem zadowolony, bo samochód śliczny i pamiętam, między Węgrowem a Sokołowem wpadłem w poślizg. No to wiesz, cudem się uratowałem. Wracałem szczęśliwy, jak nie wiem, że przeżyłem, bo wpadłem w poślizg, wiesz, pokręciło mnie parę razy w kółko, ale do rowu nie wpadłem. No to wiesz, to po prostu szczęście zadziałało moje. I myślę sobie, taki drogi samochód mogłem rozbić. No, ale później innym razem jechałem tamtędy i patrzę, nie, te rowy tam nie były głębokie. Mogłem niewiele uszkodzić go. No ale to na marginesie, więc udało mi się wyjść cało. A dlaczego wpadłem w poślizg, tu muszę powiedzieć. Bo tak, po pierwsze jechałem za szybko, a po drugie w Wartburgach było tak zwane wolne i ostre koło. Na wolnym kole jeździło się tylko latem, jak przy dobrej nawierzchni. Wolne koło to jest taki tryb w środku, taki tryb mechanizm w skrzyni biegów, jak działający troszeczkę jak bendyk w rozruszniku, że w jedną stronę kręciło się lekko, jak silnik ciągnął, no to on ciągnął, jak silnik przestawał ciągnąć, gaz się odpuściło, no to wtedy ten samochód leciał swobodnie. Czyli ten tryb działał w jedną stronę tylko, w środku były tam rolki. No i to mniejsze zużycie paliwa, on ekonomicznie jechał, no, i nie wyrzucał paliwa przez rurę wydechową. No, ale miało to i złe strony, bo nie było hamowania silnikiem, a przypuśćmy, jak jest śliska nawierzchnia, to nie można jeździć na luzie, bo można wpaść w poślizg. Trzeba, żeby ten silnik cały czas kręcił i ciągnął. Przynajmniej miał, że tak powiem, taki no, możliwość cały czas przyspieszenia, zahamowania i na wolnym kole jeździło się tylko latem. Ja wtedy jechałem na wolnym kole, dlatego wpadłem w poślizg. Zamiast na ostrym. Na ostrym trochę więcej palił. No to jedna przygoda Wartburgiem, ta była taka trochę stresująca, ale nic się nie stało. Innym razem To już później kupiłem takiego Wartburga w Warszawie, też innego, który nie był na chodzie. No i poprosiłem swojego kolegę, takiego Zdziśka, który miał żuka przerobionego na lawetę. Autolaweta z żuka zrobiona. Później o tym żuku będzie oddzielny odcinek, bo to długa historia. On go zrobił ślicznie. Żuk przerobiony na autolawetę, trochę wydłużony. Miał obniżony lekko, koła, wiesz, już nie szesnastki, tylko piętnastki na szerszych oponach. No i wiesz, wciągarka na korbę i to wszystko działało fajnie. No i wieziemy tego Wartburga z Warszawy. No i że tak powiem, smutniejsze albo najbardziej takie było stresujące to, że jechał z nami mój syn, który miał tam, wiesz, 8-9 lat, dziecko jeszcze. W Żuku mogą jechać tylko dwie osoby. My jechaliśmy w trzech. Na kolanach chyba go trzymałem, pasy wtedy się jeszcze nie zapinało. I pamiętam jesień, ciemno, gdzieś tam okolice Dobrego, nawet pamiętam dokładnie te miejsca, obwodnica Dobrego. No, ciemno, pochmurno, jedziemy tam sobie, no nie, niezbyt szybko, może 60, 70, ile Żuk mógł jechać. No i nagle na czarnym asfalcie, kiedyś nie było tych pasów białych na asfalcie, tylko na tym czarnym, ciemnym asfalcie nagle, dosłownie 10 metrów przed nami pojawia się właśnie jakaś jasna plama. I tak, i wtedy dzisiaj, no w ostatniej chwili, 10 metrów przed nim zauważyliśmy, że leży człowiek na tym asfalcie. Leży człowiek, Zdzisiek po hamulcach, a ten człowiek akurat w tym czasie, to pijak był, próbował wstać, próbował wstać i głowa mu jeszcze została na asfalcie, a dupę podniósł a żuk był obniżony, jak Zdzisiek zderzakiem go walnął w pupę, to ten poleciał po tym asfalcie już z 15 metrów. No a taki hałas był taki, jak gdybyśmy naprawdę, że tak powiem, worek kartofli walnęli. Szok straszny, stres dla mnie, mój syn do dzisiaj pamięta. Mówię, pytam, Arek, pamiętasz, co Zdzisiek powiedział, jak uderzyliśmy tego faceta? No pewnie. No co powiedział? O kurwa. <laughs> No bo jak to wiesz, takie zamiast o Boże. No więc, no dobra, zatrzymaliśmy się, człowiek leży, patrzymy, czy żyje. No nie ma szans. Twarzy nie było, tylko jedna wielka czerwona plama zamiast twarzy. Ale płuca się ruszały. No, telefonów jeszcze wtedy nie było, ale któryś z kierowców szybko się, komórkowych, zatrzymał się. Blisko było w Dobrym, zaraz poczta, poleciał, zadzwonił na pogotowie i pogotowie, policja przyjechała dosłownie w ciągu, wiesz, 20 minut, dość szybko. Przyjechało pogotowie, no, zabrało tego faceta, no a policja, wiesz, przesłuchuje. A ja w tym czasie, zanim przyjechało pogotowie, mówię, idę na pocztę, to też do tego telefonu, zadzwoniłem do kolegi do Warszawy, żeby przyjechał, zabrał Arka.
Zabrał mojego syna, no bo nie wiadomo, czy w ogóle nas puszczą, czy nas nie aresztują, czy da się tym samochodem jechać. Więc zadzwoniłem do tego kolegi, żeby on przyjechał, szybko z Warszawy przyjechał i no nie szybko przyjechał. No i zadzwoniłem, zostawiłem Arka na przystanku autobusowym, a to była noc, naprzeciwko tego telefonu poczty. Sam wróciłem do wypadku. Tam policjant przesłuchał, wiesz, z Liśka przesłuchał mnie, wszystko wytłumaczyliśmy. Nie przyznałem się, że dziecko jechało z nami, myślę sobie, bo jeszcze mandat wlepią, coś się przyczepią. Przesłuchali nas. Policjant się trafił taki naprawdę solidny, że jakieś tam próby hamowania nie zrobił, powiedział samochód sprawny, wszystko. I w każdym bądź razie wypuścili. No. Zderzak, okazuje się, chłodnica nie została uszkodzona, no zderzak to był taki, mówię, jakbyśmy w drzewo stuknęli. Trochę odprostowaliśmy to i wróciliśmy z tym Wartburgiem do domu. Wartburg cały, wiesz, Żukowi się nic nie stało. No, po syna przyjechał ten kolega, tylko syn pamięta jeszcze historię, mówi, noc, małe dziecko samo na przystanku autobusowym, więc mówi, policja jechała radiowozem, to ja się schowałem za przystanek. <laughs> No i wiesz, udało mu się, schował się, także miał smykałkę już od dziecka, że wiesz, wiedział, że policja to jest nasz przyjaciel. No więc to taka historia związana z Wartburgiem, chociaż nie jechaliśmy Wartburgiem. No więc dalej, jeśli chodzi o tego Wartburga, to jeszcze taką historię. Z tym Wartburgiem ślicznym jechaliśmy do Elbląga z bratem. No i pamiętam uszczelka pod głowicą. W tych dwusuwowych Wartburgach dość często padały uszczelki pod głowicą. No, wysiadła nam uszczelka pod głowicą, zaczęło gotować wodę, a tam jest dwusuwowy silnik, trzycylindrowy, to takie bardzo proste, to dosłownie wystarczy odkręcić 8 śrubek, zdjąć i założyć nową uszczelkę, ale trzeba tą uszczelkę mieć. A to był taki okres, mówię, koniec lat 90., trudno dostępne części były bardzo. Jakoś tam dociągnęliśmy do Nidzicy, pamiętam. No i tam pytamy taksówkarza. Mówi, jest jeden taksówkarz u nas, co jeździ Wartburgiem, ale nie ma go w tej chwili tu na postoju. No to zapłaciliśmy, zawieźli mi do tego, taksówkarz zawiózł mi do kolegi taksówkarza do domu i wiesz, i mówi, jeździ Wartburgiem, na pewno ma części. Mówi, mam taką uszczelkę, ale to jest rzecz niedostępna i bardzo droga. Bardzo droga, mówi, mogę sprzedać ostatecznie, ale 100 dolarów.
To było dużo na tamte czasy, ale tak się składa, że miałem te dolary akurat. A wiedziałem, jeszcze brat mówi, że u nich tam, wiesz, że w Elblągu dostanie bez problemu. Więc dałem te, mówi, no to mówię, dobra, dam te 100 dolarów i przypuśćmy za 2 dni odwiozę tą uszczelkę nową, jeszcze dam panu jakąś prowizję z tego. No i się zgodził na to i rzeczywiście założyliśmy uszczelkę, dojechałem do Elbląga, tam później jeszcze nad morze i w powrocie na drodze zawiozłem tą uszczelkę, bo bez problemu kupiłem w Elblągu w sklepie. Okazuje się, że była. Jeszcze były wtedy sklepy Wartburgów, z częściami do Wartburgów i on oddał, zwrócił mi te 100 dolarów, dostał, mówię, jakieś tam pieniążki za grzeczność. No i z tą uszczelką już, że tak powiem, jeździłem do końca, było ok. Wspomnę tylko, że jak skończył się właśnie ten PRL, to skończyły się sklepy Wartburgów. No, sklepy jeszcze były przez kilka lat, ale nie było części, nie było dostawy części, bo NRD nie było. W związku z tym ja tu miałem szrot, więc jak się rozbierało Wartburgi, to części bardzo dobrze schodziły, nawet sklep w Białymstoku kupował u mnie używane części od Wartburga. Najbardziej chodliwe to były wahacze tylne. Pamiętam, że taki wahacz się odkręcało, czyściło, malowało czarną farbą, żeby był jak nowy i sprzedawało się za 100 zł, a te same wahacze w sklepie oni sprzedawali po 400. Taka była przebitka. Więc te wahacze najbardziej zapamiętałem, jeśli chodzi o cenę. A Wartburg 1.3, którego miałem, to był tak jak i Sirocco ostatnio, co opowiadałem, na niemieckich numerach oczywiście. I dopóki było jakieś tam ubezpieczenie, czy załatwiało się polskie, to się jeździło na niemieckich numerach. Jeździło to cudownie. Mówię, na nasze drogi wtedy jeszcze nie było takich dróg jak teraz, takie były asfaltowe, brukowane, czyli utwardzone, ale nierówne, gdzie nie jechało się zbyt szybko, to wiesz, to one nadawały się idealnie. Także Wartburg 1.3 to była perełka, tylko ponieważ to była końcówka produkcji, to one korodowały. Kupić przedni błotnik, nadkole przedniego błotnika nieskorodowane, to było, że tak powiem, graniczyło z cudem. Tak samo przednie górne wahacze też tak korodowały, bo mówię, to była końcówka NRD i oni pozbywali się tego, co mieli. Więc no, sprzęt taki i fajny, i niefajny, bo no, robiony był tak, jak dla, że tak powiem, jak dla niemieckiego robotnika miał być tani, prosty, naprawić to się dało, wiesz, że tak powiem, gdzieś tam na ulicy nawet.
Ale no, komfort jazdy to naprawdę żaden. No plusem był bagażnik. To zarówno w Trabancie, jak i w Wartburgu. Nawet w Trabancie mieściło się 5 kanistrów pełnych benzyny. 20 litrów, 100 litrów benzyny i ładnie, jakby wymierzony ten był ten bagażnik, także 5 kanistrów stawało równo. A w Wartburgu to można było wziąć 5, 5 i jeszcze drugie 5 na płask położyć, 10 położyć. Taki olbrzymi był. Jak myśliwi kupowali, mówi, to dzika zastrzelił, wrzucił całego do bagażnika i pojechał po, tak powiem, po kartoflisku, że tak powiem, poprzed rządków. Więc no to taki teren, samochód terenowy, osobowo-terenowy samochód. Więc o Wartburgach się rozgadałem. Natomiast już następny odcinek to o jakichś prawdziwych samochodach będzie. Na razie dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia jutro.